W 2016 roku otrzymamy nową odsłonę Battlefielda. Choć nie została jeszcze oficjalnie ujawniona, to przedstawiciele EA, a także studia DICE wspominali już o tym w dwóch czy trzech wywiadach. Pomyślałem sobie, że to dobra okazja, by zażyczyć sobie Bad Company 3 i przypomnieć, dlaczego w ogóle poprzednia odsłona była świetna, bo nawet szefostwo Electronic Arts powiedziało jakiś czas temu, że sami nie są do końca pewni, dlaczego ta podseria cieszy się takim uznaniem. Parę tygodni temu wróciłem do Bad Company 2 po jakichś 3 latach przerwy i byłem zaskoczony tym, jak szybko udało mi się przyzwyczaić do tej gry, a jednocześnie jak bardzo mi się ona podoba pomimo tego, że dużo czasu spędziłem w innych strzelankach. Przy okazji warto też zaznaczyć, że serwery cały czas są zaludnione, przynajmniej na PC-cie, co cieszy. Co więc takiego jest w tej grze? Zacznijmy może od trybu multiplayer, który jest dobrze zbalansowany, tak po prostu. Może nie idealnie, bo to jest bardzo trudne, ale na pewno lepiej niż w Battlefield 4 z miliardem różnych broni i gadżetów. W porównaniu z nowszymi Battlefieldami, Bad Company 2 jest piękne w swojej prostocie. Jasny i klarowny podział na klasy, ograniczona liczba urządzeń dla wszystkich profesji, to sprawia, że każda klasa ma właściwie jedną, jedyną rolę i każdy wie, co ma robić. Broni też nie jest szczególnie dużo w porównaniu właśnie z nowymi częściami, a dodatków do tych broni praktycznie nie ma. Bad Company 2 to idealny przykład tego, że wcale nie potrzebujemy miliardów celowników i uchwytów. Tryb wieloosobowy był też lepiej zaprojektowany, ponieważ mapy tworzono z myślą o trybie Rush, a później dopiero na potrzeby podboju odpowiednio je rozszerzano i rozbudowywano. Dzięki temu właśnie gorączka była tym najpopularniejszym trybem i grało się świetnie, niezależnie od lokacji i obie strony konfliktu zawsze miały mniej więcej równe szanse. Podbój natomiast wcale na takim rozwiązaniu nie tracił. W nowszych częściach gorączka odbywa się na wycinkach większych map, tworzonych już z myślą o konkweście i jest to odczuwalne raczej negatywnie. Nawet takie drobnostki jak odzywki i krzyki żołnierzy były w multi po prostu lepsze i miały więcej charakteru. Lepszy był także model zniszczeń, bo bardziej rozbudowany. Destrukcja była też ciekawiej zaimplementowana w kampanii dla jednego gracza. W większości przypadków mogliśmy sami sobie zrobić skrót, wyburzając po prostu ścianę w budynku, co przecież byłoby nie do pomyślenia w Battlefieldzie 3 czy 4. Kampania cechowała się także mniejszą liniowością, co wielu graczy doceniło. Jasne, to też były korytarze w pewnym sensie, ale o wiele, wiele szersze niż w kolejnych częściach cyklu. Do celu można było podejść od kilku stron, a po drodze siać zniszczenie i niszczyć kolejne struktury. No i humor. Humor obecny w singlu sprawił, że kampania naprawdę się wyróżniała. Bo to nie były kolejne ponure opowieści o ponurych czasach, które nastały i nasz bohater z ponurą miną musiał sobie poradzić z zagrożeniem. W pierwszej części tego humoru było więcej, ale druga, mimo odrobinę poważniejszej tematyki, także oferowała idealną jego dawkę. Wydaje się, że deweloperom z DICE nie zależy już przede wszystkim na tworzeniu strzelanek z charakterem, to nie jest priorytet. Na pierwszym miejscu stoi chyba duża skala wydarzeń, wielkie mapy i ogromny arsenał.
Czy to jednak najważniejsze? Chyba niekoniecznie. Czekam więc z nadzieją na zapowiedź nowego Battlefielda i abyśmy zobaczyli podtytuł Bad Company 3. Dajcie znać, jaką odsłonę cyklu sami chcielibyście dostać w 2016 roku i jak wspominacie cykl Bad Company. To by było na tyle i do zobaczenia w kolejnych materiałach.
Now, you see these cheap Russian RPGs? They're easy, man. If it was like a javelin, I have to do something really tricky.
Can you just get us to the fucking LZ before I have to do something real tricky too?
Right. You got it, boss.